Witam. Jest to ciąg dalszy filmiku o oringach, o ich zabudowie, konstruowaniu. Średnica wewnętrzna oringa w zabudowie takiej jak tutaj. O-ring po prostu powinien być tutaj naciągnięty w tym kanałku. Średnica jego wewnętrzna powinna być mniejsza od średnicy walca, na której się opiera. Czyli o-ring powinien być lekko naciągnięty. Powinien być naciągnięty o 1 do 5% na średnicy. Tego typu o-ring powinien na jego średnica, o ta średnica wewnętrzna, być troszkę mniejsza od średnicy tego walca. Wtedy ten o-ring delikatnie trzyma się tego walca. Troszkę trudniej wypada. Tutaj zaś o-ring powinien być większy, czyli jego zewnętrzna średnica powinna być troszkę większa od średnicy kanałku. Dzięki temu po włożeniu w rowek o-ring nie wypadnie. Tutaj zaś o-ring powinien mieć zewnętrzną średnicę taką, jak średnica tego walca. Teraz jak się wymiaruje o-ringi? W jakiej wielkości je wpisać w tabelce? Tu mamy rysunek o-ringa. I tak, ten o-ring na przykład ma 15,3 mm. Tutaj po nałożeniu na walec. Więc jaki o-ring kupić? Troszkę mniejszy, bo jest to o-ring włożony w rowku. To ten o-ring, o ten o-ring, o tym o-ringu mówimy. Więc powinien być on trochę mniejszy. Więc wymiary czopa to jest 15,3. Ja wybrałem do tego celu o-ring 15 mm. Jest to średnica wewnętrzna. Później podaje się wymiar średnicy o-ringa 3. Później należy podać twardość o-ringa, bo dla danej twardości była obliczona szczelina w katalogu.
I inne jego parametry. To są 90 szorów. Nie należy podać, z jakiego materiału jest zrobiony ten oring. Tutaj jest VMQ, czyli silikon. Tak więc widzimy tutaj, że nie wystarczy pójść do sklepu i powiedzieć, że chce się oring 15 razy 3 mm. Trzeba podać jeszcze twardość, materiał, jeżeli chcemy podejść do tematu profesjonalnie. Zapraszam do subskrypcji kanału, łapka w górę, jak się podobało. Pozdrawiam.